W niedzielę w Kamieńsku rozegrano tegoroczną edycję strażackich zawodów strzeleckich powiatu bełchatowskiego. Gminę Bełchatów reprezentowała jednostka z Dobrzelowa. W poprzednich latach nie udało nam się zająć tam czołowych miejsc, ale po cichu liczyliśmy na dobrą postawę w tych zawodach.
To jest zabawa czysto może sportowa, ale i nie sportowa, bo współzawodnictwo zawsze zobowiązuje. Każdy chce osiągnąć jak najlepszy swój wynik. Przyjechaliśmy tu po to, żeby zwyciężyć. Zwyciężyliśmy w powiatowych zawodach pożarniczych. Przyjechaliśmy z myślą na sportowo, ale o zwyciężeniu tych zawodów. Nie? Wystawiliśmy swoje cztery drużyny maksymalnie, co było możliwe, ale sport jest sport. Zawsze ktoś musi wygrać, zawsze ktoś musi przegrać. Nie? To jest tylko sport.
Niestety faworyt gmina Szczerców okazała się trudnym przeciwnikiem i walkę z jej reprezentantami nawiązali jedynie chłopcy z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Wygrali swoją kategorię, uzyskując dobry wynik trzystu pięćdziesięciu ośmiu punktów.
Bardzo interesuję się strzelaniem już od dość dawna. Tak dostałem możliwość uczestniczenia w takich zawodach, no to wziąłem udział.
To pierwsze twoje zawody, czy byłeś wcześniej już tutaj?
Tak, pierwsze. Pierwsze zawody.
I z jakim efektem debiutujesz?
No, jeszcze nie dostałem potwierdzenia wyników.
A nadzieję masz na jaki wynik?
No, no tak gdzieś sto dwadzieścia punktów to będzie dobrze.
Zaczęliśmy se chodzić, na, zaczęliśmy oglądać różne takie filmiki, nam się to spodobało. Zaczęliśmy no to ćwiczyć. No i tak się to zaczęło.
To są twoje pierwsze zawody strzeleckie?
Tak, to są moje pierwsze zawody.
Z nadzieją na co przyjechałeś tutaj do Kamieńska?
No mam nadzieję, że pierwsze albo drugie będzie.
W tym roku przygotowywaliśmy się do tych zawodów dość długo i no, planujemy zająć któreś z kluczowych miejsc. Ogólnie lubimy strzelać, jesteśmy taką grupą pasjonatów strzelectwa. Chcemy zaistnieć trochę tutaj na arenie powiatowej. Miejmy nadzieję, że nam to się uda.
Młodzieżowa drużyna dziewcząt zajęła trzecie miejsce. Po cichu liczyliśmy na lepszą pozycję, ale trzysta jeden punktów nie pozwoliło ugrać nic więcej. Dziewczęta nie tracą jednak rezonu i obiecują poprawę za rok.
Możemy się spotkać z dru- drużynami z innych e, miejscowości. No i możemy tutaj wspólnie potem świętować, czy wygraną, czy też drugie, trzecie miejsce. Przegrana też jest wygraną dla nas, bo się spotka- spotykamy się z znajomymi.
Drużyna pań z Dobrzelowa zajęła drugie miejsce w swojej kategorii, natomiast trochę zawiedli ich koledzy z jednostki. trzysta pięćdziesiąt sześć punktów pozwoliło panom na zajęcie jedynie szóstej pozycji na dwanaście startujących drużyn. Mimo wszystko start dobrzelowskich strażaków uznać możemy za całkiem udany. Zarówno starsi, jak i młodsi zawodnicy zaliczyli kolejną możliwość ostrzelania się, która będzie procentować w przyszłości.
Miłe zaskoczenie, ponieważ chyba pierwszy raz Podczas tej trzyletniej naszej tej organizacji zawodów Dobrzelów prześcignął silnego konkurenta Szczerców. I to jest olbrzymi sukces Dobrzelowa i, no i był blisko pozostałych klasyfikacji również na drugim i trzecim miejscach.
Wręczający puchary wójt Kamil Ładziak przyznał dużego plusa dla młodzieży, motywował też starszych kolegów do lepszych wyników. Czy ta zachęta podziałała, przekonamy się już na następnych zawodach. Trzymamy kciuki za celne oko strażaków z Dobrzelowa.